Tańczyć chcę i będę tańczył z nią po dzień. To nie zabawa, ale bawię się. Bezsenne noce, senne dnie. To nie kochanka, ale sypiam z nią, choć nie ją.
Polsko kochana, dziś święto Twoje, dlatego właśnie z flagą tu stoję. W hołdzie żołnierzom, w hołdzie wolności, w hołdzie poczucia ludzkiej godności.
Nie noszą lampasów, lecz szali i strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. Maszerują salutują, na naszą Polskę idą w bój, idą w bój, idą w bój.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos.
Już narzał,
Sowiecka gromada na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O mój rozmarynie, rozwijaj się, a mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę
Do jedynej zapytam się, a jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ulani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ulani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Rzuci ziemi skąd nasz ród, nie damy pogrzeć mowy. Polski naród, polski lud, królewski piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż.
Święto Ludowe Warszawy flagi. Flaga naszego państwa jest koloru biało-czerwonego.
Powiewa flaga, gdy wiatr se serwie, a na tej fladze biel i czerwień. Czerwień to miłość, biel to serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyzny.
Czy wiesz, co to jest Polska?
Polska to jest chleb i spocząć w polu. Zawsze którą będzie następna autobus. Polska to jest także twój rodzinny dom. A przedszkole, taki przedszkole i róża w ogrodzie i książka na stole.
Co się w tej sali odbędzie, skoro jest tak ładnie? A może dzieci czekają na Mikołaja? A może to będzie bal karnawałowy?
Już wiem, dziś są urodziny naszego kraju, Polski. Witamy dzisiaj przybyłych wszystkich gości na dzisiejszej uroczystości.
Witamy w teleturnieju Kocham Cię Polsko. Zobaczycie, że umiemy bawić się bosko.
Sprawdzimy dziś wiedzę naszych dzieciaków, czy zasługują na miano prawdziwych Polaków.
Za chwilę zaprosimy do studia gości, bo dziś mamy święto odzyskania niepodległości.
Morze, góry, lasy, pola, moja droga do przedszkola. Tata, mama, siostra, brat, to jest mój najlepszy świat. To ty jesteś Polak mały, mieszkam w Polsce, w moim kraju. Kocham Polskę sercem całym, chociaż jestem dzieckiem małym. To ty jesteś Polak mały, mieszkam w Polsce, w moim kraju. Kocham Polskę sercem całym, chociaż jestem dzieckiem małym. Czy to ptaszki, mrówki, osy, czy robaczki z rannej rosy? Czasem słonko, czasem deszcz. Polska najpiękniejsza jest. To ty jesteś Polak mały, mieszkam w Polsce, w moim kraju. Kocham Polskę sercem całym, chociaż jestem dzieckiem małym. To ty jesteś Polak mały, mieszkam w Polsce, w moim kraju. Kocham Polskę sercem całym, chociaż jestem dzieckiem małym. Polskie łany pełne zboża, górskie szczyty, błękit morza, lazur nieba, rzeki toń. To jest mój rodzinny dom. To Jesteś Polak mały, mieszkam w Polsce, w moim kraju. Kocham Polskę sercem całym, chociaż jestem dzieckiem małym. To ty jesteś Polak mały, mieszkam w Polsce, w moim kraju. Kocham Polskę sercem całym, chociaż jestem dzieckiem małym.
Przed Państwem dwie drużyny, biała i czerwona. Sprawdzimy, która sprawdzi się dziś niezwyciężona. My, drużyna biała, niczym biały orzeł, czystość świadczy o naszym kolorze. Mam na imię Ola, sprzedaję na targu, u mnie kupicie wiele cennych skarbów. A ja ty Mateusz, patriota prawdziwy. Kiedyś byłem żołnierzem, a teraz już wiek sądziwy. A ja Amelia, oj nie uwierzycie, razem z kurami wstaję o świcie. Mam gospodarstwo aż 10 hektarów. Mleko, jaja, sery, oj wiele mam darów. A ja Kajetan mam na imię, choć nie jestem księciem Polski, ale wiem wszystko o naszej krainie. A skoro czerwony, ogniem i odwagą, może być kolor dobry. A ja Adam, choć nie taki wielki, mej drużynie dodam wiedzy trzy kropelki. Nazywam się Nina z Warty i mam takie wam przedstawię, wiem wszystko o każdej polskiej potrawie, więc umiemy zatańczyć poleczkę, poczekajcie na to chwileczkę.
Postawię spać się kładzie, lecz muzyka dalej gra. Nie usiedzi nikt na ławie i Zosieńka nadstawna. Dobrze chłopcy panie, lecz nie tańczyć do białego dnia.
Serce rwie się do poleczki, niech nam matuś będzie zła. Porwał Zosię chłopiec stany, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich rad. Dwie warkocze i wstążeczki tu wirują także a serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Niech matula mnie obije, niech się gniewa, co mi da. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał przyszpan. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Ej, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co przecie każdy raz. Leć Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce do poleczki, już nie będzie na mnie zła. Ej, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co przecie każdy raz. Leć Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce do poleczki, już nie będzie na mnie zła. Szybko wstanie, spać się kładzie, lecz muzyka dalej gra. Nie usiedzi nikt na ławie i Zosieńka jest sama. Proszę chłopcy panieneczki, tańczy do białego dnia. Serce rwie się do poleczki, niech nam matuś będzie zła. Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co przecie każdy raz. Leć Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce do poleczki, już nie będzie na mnie zła. Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co przecie każdy raz. Leć Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce do poleczki, już nie będzie na mnie zła.
Jak jest Maciej z Warszawy i razem tam kotwice hasają i wieje silny wiater.
Ja mam na imię Linia z Warszawy. Nasze miasto ma nazwę od Warsa i Sawy.
Panowie i panie, czas na pierwsze pytanie.
Wymień najbardziej znane polskie potrawy. Ogniowe sprawy, bigos, pierogi, rosół, do tego dużo mlecznego sosu.
Brawo, punkt zdobywa drużyna biała.
Pytanie muzyczne. Proszę posłuchać fragmentu utworu i podać jego tytuł. To Mazurek Dąbrowskiego, powiedziała mi to pani od wszystkiego.
Do hymnu.
Jaki jest symbol stolicy naszego kraju?
Raju to smok wawelski, który wieje ogniem.
Ale pogrzebałyśmy zwycięstwo nasze nadzieje. Przecież to syrenka, którą morski fal się nie lęka.
No niestety, liczy się pierwsza odpowiedź. Utrata punktu.
Kolejne pytanie. Najwyższe polskie góry to?
Oczywiście Tatry. Zdobyłem wszystkie szczyty. Widok tak piękny sam jak wryty. Brawo, punkt zdobywa drużyna czerwona.
Jaki ptak widnieje w polskim godle?
To orzeł biały w złotej koronie. Wie to chyba każdy w naszym gronie. Brawo, pani Zofio, punkt zdobywa wasza drużyna.
Jak się nazywa nasze polskie morze?
Och, jest przepiękne. Bałtyk się nazywa, a na Żuławach Wisła do niego wpływa. Brawo, panie Wojciechu, punkt zdobywa wasza drużyna.
Zapraszamy na pytanie bonusowe. Drużyna biała stoi przed szansą wyrównania wyniku. Pytanie brzmi, podaj nazwę chociaż jednego polskiego tańca. To ja się teraz zrehabilituję. Uwielbiam krakowiaka, nawet czasem tancuję.
My też umiemy i na scenę chcemy!
Hej, na krakowskim rynku maki i powoje, maki i powoje. Chłopcy i dziewczęta malowane stroje. Chłopcy i dziewczęta.
To już koniec tej uroczystości. Zapraszamy na wysłuchanie piosenki.
Tak niewiele żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę. Tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię.
Wolność! Kocham i rozumiem wolności! Oddać nie umiem wolność! Kocham i rozumiem wolności! Oddać nie umiem! Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam. Wolność! Kocham i rozumiem wolności! Oddać nie umiem wolność! Kocham i rozumiem wolności! Oddać nie umiem!